Pasterze poszli szybko do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. A gdy je zobaczyli, opowiadali, co im zostało objawione o tym chłopcu. Wszyscy, którzy to usłyszeli, dziwili się temu, co pasterze im mówili, a Maryja zachowywała wszystkie te słowa i rozważała je w swoim sercu. Pasterze wrócili, chwaląc i wysławiając Boga za wszystko, co usłyszeli i zobaczyli, zgodnie z tym, co im zostało oznajmione. Gdy minęło 8 dni, obrzezano chłopca i nadano mu imię Jezus, którym nazwał go anioł jeszcze przed jego poczęciem. Matka Wcielonego Słowa. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi to obok uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny najważniejsze święto maryjne. Maryja, dlatego że Bóg ją wybrał na matkę swojego Syna, została zachowana od wszelkiego grzechu, także pierworodnego. Jako czysta panna stała się matką wcielonego Słowa, Jezusa Chrystusa. Święty Łukasz pokazuje nam jej wewnętrzne bogactwo. Maryja zachowuje w sercu i rozważa to, co słyszy o swoim Synu. Jej serce jest miejscem, do którego dociera Słowo. Pasterze natomiast uczą nas przyjmować Słowo i dzielić się nim. Posłuszni Słowu anioła udają się do Betlejem. Tam spotykają niemowlę, opowiadają, co im zostało objawione, i później wychwalają Boga. Oto działanie Boga w historii, który przez swojego Syna przychodzi do nas i w darze przynosi radość i pokój jako owoce swojego zbawienia. Maryjo, Matko Wcielonego Słowa, wyjednaj mi u Boga serce czyste i wrażliwe, abym słuchając Słowa umiał je rozważać, a rozważając umiał się dzielić radością, jaka z tego płynie, i zawsze wychwalać Boga za wszystko. Amen.